Dzień dobry, nazywam się Paweł Danielewicz i tradycyjnie posiłkując się technikami Fibonacciego będę chciał przeanalizować indeksy WIG20, DAX, S&P, a także wrześniową serię kontraktów, zwracając przede wszystkim uwagę na istotne, bardzo istotne klastry popytowe i podażowe. No i jeśli chodzi o WIG20 w skali tygodniowej, to na tym etapie wydarzeń nie możemy tak jednoznacznie stwierdzić, że bykom udało się pokonać respektowany już od dłuższego czasu opór 2287-2304. Strefa wytyczona między innymi na bazie projekcji układu ABCD. No i jak na razie tak naprawdę doszło tylko do naruszenia wymienionego przedziału i jakby odnośnie najbliższych wydarzeń bardzo istotne może także okazać się dzisiejsze piątkowe zamknięcie właśnie w kontekście strefy 87 2304. W każdym razie za taki pierwszy konkretny, niepokojący sygnał uznałbym w tej chwili wybicie pułapu 2246, to jest pojedyncze zniesienie 61,8 tej ostatniej podfali wzrostowej. Wydaje się, że właśnie pokonanie wspomnianego pułapu wraz z tą zieloną linią ML, proszę zwrócić uwagę, że jest ewidentnie honorowana przez rynek, więc pokonanie skonstruowanego w ten sposób wsparcia wygenerowałoby rzeczywiście sygnał słabości, byłby to raczej argument dla podaży i wydaje się, że indeks mógłby wtedy przetestować takie dolne ograniczenie konsolidacji, a przy okazji bardzo ciekawy klaster 2209, 2219, czyli zniesienie 14,6, 23,6, ale również i 50%, choć na wykresie zaznaczone są tylko dwa zniesienia. Więc z punktu widzenia takiego ujęcia średnioterminowego, to tak naprawdę dopiero wybicie wymienionego obszaru cenowego, no to już rzeczywiście potężny sygnał słabości. Na razie pomimo tego zawahania tu w rejonie omówionego już oporu, no, obóz byków posiada jednak przewagę techniczną. Wiadomo, że w ujęciu średnioterminowym bezsprzecznie, w ujęciu krótkoterminowym również. Natomiast tak jak pisałem w ostatnich komentarzach odnośnie indeksu WIG20, jeśli tylko dojdzie do naruszenia i w przyszłym tygodniu na przykład naruszenia oporu, w przyszłym tygodniu konsekwentnie indeks będzie jednak przebywał poniżej tej strefy, raczej trzeba by było to potraktować jako przynajmniej taki wstępny sygnał słabości. Natomiast następny w kolejności obszar cenowy to też dobrze Znany nam już klaster 2363, 2374, kolejne wyzwanie dla popytu i też należy taką strefę traktować w kategoriach średnioterminowej bariery podażowej posiadającej dodatkowe wzmocnienie w postaci tej górnej linii kanału. Przeskok na serię wrześniową. No tutaj ewidentnie jakby mamy potwierdzenie w realnym handlu, warto zwracać uwagę na strefę 2298, 2305. Jest to obszar skonstruowany na bazie kilkumiesięcznego horyzontu czasowego, więc właściwie nie pasuje do wykresu intradayowego, bo generalnie tym klastrem posiłkuje się na wykresach dziennych, w komentarzach porannych. No niemniej jednak widać, że tu na wykresie intradayowym to jest stosunkowo szeroki obszar cenowy, ale respektowany przez rynek, wzmocnienie w postaci linii zielonej, wzmocnienie w postaci górnej median line. No i wczoraj w końcowej fazie handlu wzrost presji podażowej, dzisiaj otwarcie, próba ataku, ale też nieudana. No i w efekcie mamy pierwszy sygnał słabości w ujęciu krótkoterminowym, czyli wybicie dolnej linii kanału, przełamanie strefy 2283,85, to jest zniesienie 18,6 i zniesienie 23,6. I tak jak sugerowałem, że no trzeba po ewentualnym wybiciu wymienionego wsparcia liczyć się z możliwością przetestowania następnego w kolejności zgrupowania zniesień, czyli 2271, 2273. To nastąpiło kilkadziesiąt minut temu, więc teraz to wsparcie jest dla nas ważnym punktem odniesienia w tym ujęciu krótkoterminowym. Ja o tej strefie wspominałem także w dzisiejszym komentarzu porannym, nadając omawianemu tutaj przedziałowi cenowemu dość duże znaczenie, dlatego że no to jest strefa wyznaczona już na bazie 38,2. Kilka innych zależności nam się tu koncentruje w tym bardzo wąskim korytarzu cenowym. Mamy też wzmocnienie w postaci median line, ta linia niebieska, linia zielona, wewnętrzna linia trendu. No, brak reakcji popytu. Na razie możemy mówić o braku reakcji, bo no, wydarzenia rozgrywają się ponad tym wsparciem, ale no, nie obserwujemy tutaj jakiejś ambitnej czy też z dużą determinacją działań, podejmowanych działań obronnych, więc gdyby ostatecznie nie udało się tej strefy wybronić, no można by było mówić o kolejnym sygnale słabości, zapowiadającym być może rozbudowę ruchu kontrującego. No na razie, dopóki jednak transakcje na serii wrześniowej są zawierane ponad tym węzłem, no to to jest scenariusz alternatywny, bo jednak popyt ma przewagę techniczną zarówno w ujęciu krótkoterminowym, jak i średnioterminowym.
I tutaj pozytywnie bym odniósł się do kwestii powrotu kontraktów ponad węzeł 2283,85, który teraz ma prawo pełnić rolę najbliższego oporu technicznego, tym bardziej, że tu w okolicy wypada 38,2 całego ruchu spadkowego. Więc ciekawie to wygląda. Tu technika nam się ostatnio naprawdę nieźle sprawdza. Dużo informacji można wyczytać z wykresu, posiłkując się odpowiednio tworzonymi węzłami cenowymi. No na pewno ten węzeł 2298, 2305 jest w tym ujęciu średnioterminowym bardzo ważnym dla nas punktem odniesienia, bo po pierwsze jest respektowany, no a po drugie, jeśli udałoby się bykom pokonać tak charakterystyczny opór, no to mielibyśmy konkretną informację, że popyt nadal jest w niezłej formie i najpewniej będziemy w fazie kontynuacji dominującego cały czas trendu wzrostowego. Niemniej jednak w tej chwili drobne, niewielkie pogorszenie techniki w ujęciu intradayowym, natomiast no dużo poważniejszy według mnie sygnał pojawiłby się, gdyby jednak nie udało się kupującym wybronić strefy 2271,73. Indeks DAX, no bez w sumie jakichś nowych istotnych wątków, próba wybicia z konsolidacji, powrót do tej konsolidacji, ponownie jesteśmy w fazie trendu bocznego. Wprowadziłem nie tak dawno taki wątek odnoszący się do potencjalnego układu A, B, C, D, układ symetryczny z projekcją AB równa się CD wypadającą w rejonie zniesienia 38,2 tej ostatniej podfali wzrostowej, czyli pułap 15 566 i to jest dla mnie takie najbliższe konkretne wsparcie. Dopiero wybicie tego wsparcia wraz z tą linią zieloną, no to sygnał słabości w ujęciu krótkoterminowym. Natomiast nowym elementem tak naprawdę jest tutaj ta strefa, pułap 16 020 jest nam dobrze znany, no ale okazuje się, że tutaj występują także inne ciekawe zależności, na przykład zniesienie zewnętrzne 161,8 tej fali spadkowej, ale jest także zależność między tym ruchem tutaj powiedzmy AB i ruchem CD i to zależność 1 do 1, czyli mamy przykład symetrii. Ta projekcja wypada powyżej, niewiele powyżej 16 020. Można ją włączyć tutaj jako element tworzący właśnie klaster 15 928, 16 020. Czyli dość ciekawy jednak opór respektowany przez rynek. No i tu by mówić o sygnale kontynuacji trendu wzrostowego, oczywiście też dominującego w ujęciu średnioterminowym w Niemczech, no, popyt musiałby w trwały sposób pokonać barierę podażową wspomnianą przed momentem. To wygenerowałoby nam silny sygnał techniczny, to byłaby konkretna informacja również płynąca z wykresu, że popyt będzie najpewniej dalej pchał indeks w kierunku północnym. Sygnał negatywny, tak jak powiedziałem przed momentem, to dopiero wybicie linii zielonej, no i przełamanie 15 566 to równałoby się z negacją prowzrostowego symetrycznego układu A, B, C, D. Indeks S&P, na pewno spotkanie w Jackson Hole i oczekiwanie na przemówienie prezesa Fed jest tym głównym wydarzeniem, na które rynki czekają. Zobaczymy, czy pojawi się wątek odnoszący się do programu skupu aktywów i jego ewentualnego ograniczenia. Na to wszyscy liczą, że takie sugestie tym razem konkretne się pojawią. Zobaczymy, jak to będzie miało oczywiście ogromne przełożenie na rynek. No, indeks na razie wygląda nie najgorzej pomimo ostatniego wzrostu presji podażowej. Jest to związane z tym, że jednak cały czas wydarzenia rozgrywają się ponad oporem 4435,52. Więc powrót poniżej tej strefy byłby takim wstępnym sygnałem słabości. Tu od razu włączyłbym do obserwacji zniesienie 50% ostatniej podfali wzrostowej, pułap 4367, no bo to jest również ta linia niebieska. Proszę zwrócić uwagę, jak bardzo respektowana przez rynek. I to jest no, dosyć według mnie ważny pułap cenowy, przynajmniej w tym ujęciu krótkoterminowym. Gdyby doszło do wybicia pułapu 4367, no to to był pierwszy konkretny sygnał słabości, bo po pierwsze mielibyśmy do czynienia tylko z naruszeniem oporu FIBO, no i potwierdzeniem w postaci przełamania takiego pierwszego liczącego się wsparcia, choć tutaj już w pobliżu dwa zniesienia 14,6, 23,6 tworzą nam dość charakterystyczny klaster 4313, 4318 z elementem symetrii. 1 do 1 zaznaczyłem to tymi żółtymi prostokątami. Więc to jest taka bazowa zapora popytowa. Gdyby i taka strefa ugięła się pod naporem podaży, no to już mamy średnioterminowy sygnał słabości. Ten sygnał związany z ewentualnym oczywiście tylko wybiciem 4367, no to raczej taki krótkoterminowy, bo to jest także mniej więcej środek tej białej świecy i no, warto na pewno obserwować właśnie ten pułap, ten poziom cenowy w kontekście indeksu S&P. No ale na razie są to tylko warianty hipotetyczne, alternatywne. Popyt ma przewagę. No, choć dzisiaj może pojawić się większa zmienność za oceanem i tak jak powiedziałem przed momentem, już sam powrót indeksu poniżej 4435 byłby takim wstępnym sygnałem słabości, być może wyczerpywania się w ujęciu krótkoterminowym potencjału wzrostowego rynku. Jeszcze ciekawiej wygląda Nasdaq.
Nowe maksimum cenowe, no ale cały czas w grze pozostaje ten eksponowany już przeze mnie od, nie wiem, kilku miesięcy, pewnie przedział może od kilku tygodni, 14 885, 15 027. No, strefa pełni nieprzypadkową rolę, próba jej wybicia na razie bez powodzenia. No i tutaj również zwracam uwagę w pierwszej kolejności na białą świecę, jej środkowy punkt, to jest poziom 14 550, bo to jest także linia zielona, gdzieś w tym rejonie nam przebiega linia czerwona. Więc tutaj sygnałem niepokojącym byłby powrót indeksu Nasdaq poniżej 14 550. No a takim książkowym wsparciem wytyczonym na bazie techniki grupowania zniesień jest na pewno obszar 14 215, 14 275. To jest nowy klaster popytowy, no bo mamy nowe maksimum cenowe, więc przy technice grupowania zniesień zawsze bierzemy ten najwyższy punkt, na ostatnie maksimum cenowe. Więc i zniesienie 18, 6, 30, 38 i 2 i zasada zmiany biegunów, czyli to są te ostatnie maksima cenowe, ta biała świeca. I tu już nawet z punktu widzenia klasycznego podejścia ten rejon ma prawo pełnić rolę zapory popytowej, no a tak się ciekawie składa, że wypadają jeszcze aż trzy ważne zniesienia, więc ten efekt synergii jak najbardziej ma prawo się tutaj pojawić. Więc no intuicyjnie czujemy, że gdyby, mówiąc w cudzysłowie, popyt odpuścił ten rejon, poddał go, to mamy konkretny sygnał słabości. Wtedy to jest przełamanie też linii czerwonej, linii zielonej. No ale to tylko tutaj być może antycypuję pewne wydarzenia, na razie jednak konsekwentnie kupujący rozdają karty na rynku, choć w przypadku indeksu Nasdaq nie mamy tej komfortowej sytuacji, bo jednak nie doszło i są problemy z realizacją tego scenariusza, czyli scenariusza związanego z wybiciem bardzo ważnego oporu 14 885, 15 027, więc w kontekście zapór podażowych to jest ważny punkt odniesienia i należy cały czas obserwować ten właśnie klaster FIBO. Dziękuję bardzo.